Ale były proste zmiany. Pamiętacie może takie zmiany bardzo proste, wdrożone przez Platformę, P S L? Podniesienie podatku V A T z dwudziestu dwóch na dwadzieścia trzy procent. Bardzo proste. Podniesienie wieku emerytalnego dla kobiet o siedem lat. Bardzo prosta reforma. Zabór O F E, zabranie stu pięćdziesięciu miliardów O F E, które Platforma zabrała Polakom. Bardzo prosta reforma. Ja wiem, że was boli i dręczy to, że ja, że ja zostawiłem za sobą złote trony i sto albo wiel-, więcej milionów złotych. Zostawiłem to wszystko dla służby publicznej, a wasz lider, a wasz lider zostawił zaszczytną funkcję premiera dla kasy w Brukseli i pojechał do Brukseli. Zostawił was, przyczynił się do waszej klęski. Co powiedział pan Rafał Trzaskowski, jak przyszedł ten haniebny europejski wyrok w sprawie Turowa? Pamiętacie? Nie ma go tutaj, to ja przypomnę. Otóż powiedział tak, no jest wyrok sądu, to trzeba się do niego zastosować, nawet jeśli jest bolesny i trudny. Drodzy rodacy, gdyby Platforma Obywatelska była u władzy, nie mielibyśmy dzisiaj Turowa, nie mielibyśmy kilku procent dostarczania energii elektrycznej. To jest dowód. My, w przeciwieństwie do was, nie wstydzimy się polskiej wsi. My jesteśmy z polskiej wsi dumni. Wasz Radosław Sikorski doradzał nam podłączenie się pod tą rusko-niemiecką rurę, pamiętacie? A wasz wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej mówił, że to jest projekt biznesowy. Nie posłuchaliśmy ich również. Granica państwa to nie jest tylko linia na mapie. Na mapie. Za granicę państwa przelewały krew pokolenia Polaków. Ta granica jest świętością. Niech żyje bezpieczna, niepodległa i suwerenna Rzeczpospolita. Dziękuję.